Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do nowej serii z szóstej odsłony gry Cywilizacja.
Znów wyznaczasz nowy kurs, prawda?
Prądy przed nami wciąż się zmieniają. Musimy się dostosować i przejść dalej, jeśli chcemy zakończyć podróż.
A skąd będziemy wiedzieć, że jesteśmy na miejscu?
Ach, ta muzyka, ach, ta muzyka, coś pięknego i chociażby ze względu na nią myślę, że zostaniemy sobie jeszcze przez moment w menu. Podejrzymy tu ustawienia gry, tak by ktoś był zainteresowany zakupem, no to żeby wiedział, jak to mniej więcej wygląda, co tu się ewentualnie zmieniło, czy co jest dostępne, czy tak w ustawieniach graficznych, co możemy poprawić, zmienić, żeby gra działała lepiej. No tu może taka szybka informacja, gra działa tylko na systemach 64-bitowych, niestety na 32 bitach no, nie uruchomimy jej. Tu tę piękną muzykę musiałem nieco ściszyć, ponieważ zagłuszała ona teksty mówione. No, miła dla ucha, mam nadzieję, że i tak będzie ją dość dobrze, wyraźnie słychać, no ale te teksty warto ich nie zagłuszać, ponieważ są one w naszym rodzimym języku. Nie tylko napisy, ale również i dubbing został tu naprawdę świetnie przygotowany, więc szkoda by było tego nie usłyszeć głośno i wyraźnie, loud and clear. Interfejs to takie standardowe, no żeby było jeszcze bardziej po naszemu zmieniłem format zegara na 24 godziny. Klawiatura, pewnie warto by było się nauczyć tych podstawowych funkcji, no ale to wyjdzie w czasie. Mam nadzieję, że wyjdzie w czasie, wejdzie w krew i będzie szło nam szybko, sprawnie. No i aplikacja, film wprowadzający już wyłączyłem. Ile można go oglądać, chociaż naprawdę genialne. Myślę, że jeszcze z 2-3 razy go tam podejrzę. Przejdźmy do samej rozgrywki. Stworzymy naszą grę. No i Cywilizacja jest chyba pierwszym tytułem, gdzie jestem w stanie wybaczyć brak kampanii, choć tak naprawdę można sobie stworzyć taką własną kampanię na zasadzie wyboru misji. W jaki sposób chcemy wygrać tym razem. Ale nim wybierzemy sposób, czy wymyślimy sobie sposób na zwycięstwo, no to przejrzyjmy jeszcze pokrótce twórców. Tu ich postaram się pokazać w takim dość szybkim tempie, ale jak ktoś będzie chciał, będzie mógł zatrzymać filmik, w tle sobie odpalić soundtrack gdzieś z głównego kanału, no i przeczytać, co tutaj mamy do dyspozycji. Niemcy, bardzo fajna nacja, jednak ze względu na Battlefielda 1 mam pewien uraz do nich, więc pominiemy ją. Zresztą za moment zobaczymy, kim sobie tu zagramy. To podejście ogólnie do samej rozgrywki będzie, myślę, że takie na luzie. Sam przyznam szczerze, że po raz ostatni grałem w Cywilizację, zagrywałem się tygodniami, to była druga część, dlatego też mówię o cywilizacji, ponieważ z tego co kojarzę, to ona właśnie wtedy się nazywała Cywilizacja. Od jakiegoś czasu już ten tytuł jest tylko po angielsku, ale mam nadzieję, że nikomu to specjalnie nie przeszkadza, jeżeli w ten sposób będę mówił. No i jakoś to nam pójdzie do przodu ta przygoda. Mam nadzieję, że wiele się nie zmieniło, a może właśnie, że wiele się zmieniło w tej mechanice rozgrywki, co zresztą za moment podejrzymy. Tutaj też w zamówieniu w przedsprzedaży dostaliśmy Azteków. Jeżeli ktoś by chciał nimi zagrać, a dopiero dzisiaj albo w kolejnych dniach zakupi grę, no to też się nie ma co specjalnie martwić. 90 dni od premiery ma wejść ta nacja, dostępna być dostępna dla wszystkich, więc no po prostu będzie trzeba sobie rozegrać parę partyjek innymi krajami, a później można wrócić do Azteków i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Zresztą mam nadzieję, że i my później wrócimy właśnie wraz z którymś dodatkiem, gdzie dojdzie Polska, wtedy już nieco nauczeni samej rozgrywki sobie wrzucimy wyższy poziom trudności, teraz zagramy na normalnym, czy też gigantyczną mapę i zrobimy taką mega kampanię Polakami. A na początek zbliżamy się już do kogoś, kogo byśmy chcieli obrać. Wygląda na to, że tak. I Wiktoria. A na początek wybierzemy naszego Trajana. W sumie to Briana, będzie Brian teraz, a tak naprawdę Trajan to chyba był Marek. Marek Trajan, Marek Brian, niech i tak będzie. Przejdźmy więc do ustawień. Książę, poziom trudności, czy tak mówię, to jest poziom czwarty, czyli gra sugeruje jako normalny, prędkość zwykły, mapa, niech będą kontynenty, jedynie co to zwiększymy nieco jej rozmiar na zwykłą, tak wspomniałem wcześniej. Później jak zagramy raz jeszcze, jak będzie nam to dane, no to wrzucimy sobie ogromną. Ewentualne ustawienie dodatkowe, tu niech wylosuje tych przywódców, żeby to była dla nas niespodzianka. Resztę rzeczy pozostawimy tak na standardzie tu. No i to są właśnie te mini kampanie, tak to zawsze określam, czyli sposób, w jaki możemy wygrać naszą tutaj partię. A ta partia może się naprawdę ciągnąć. W sumie chętnie bym poleciał naszą nacją na Marsa, chociaż nie wiem, na ile to będzie możliwe. Nie wiem, na ile te bonusy, jakie dostajemy z racji Rzymu, nam w tym pomogą, no ale zobaczymy już w czasie rozgrywki.
Od pierwszych oznak życia gdzieś pod wodą, przez wielkie bestie epoki kamienia, aż do pierwszych ludzkich kroków na dwóch nogach. Wiele przetrwaliśmy. Teraz zaczyna się twoje największe zadanie. Z kołyski cywilizacji musisz zaprowadzić nas do gwiazd. Zarzuć swą sieć, o Trajanie, cesarzu potężnego Rzymu. Twoje legiony czekają w gotowości, by wyruszyć i stworzyć największe imperium, jakie widział świat. Jeśli uda ci się rzeczywiście sprawić, by wszystkie drogi prowadziły do Rzymu, twój kraj stanie się bogaty i pełen luksusu. Obywatele z pewnością nazwą cię swym najlepszym władcą i rzekną: oto Optimus Princeps.
No i na początek standardowe miejsce. Myślę, że tu specjalnie kręcić nosem nie będziemy. Mieć wino, owce, lasy, góry. Może być, może być. Czyli stawiamy nasz Rzym. Budujcie miasto. No i właśnie, może przybliżymy tak, żeby zobaczyć, jak to graficznie się prezentuje. Na początek też wykorzystamy naszych to wojaków Jako takich, powiedzmy, wstępnych zwiadowców. Niech zobaczą, co tu się ewentualnie kryje na tych krainach, a my rozpoczniemy pierwszą budowę, pierwszą produkcję. No i tutaj takie podpowiedzi, to też gdzieś w ustawieniach gry widzieliśmy. No, gdzieś możemy sobie tego doradcę odpalić, no i on nam sugeruje, jakie jednostki warto by było na początek sobie odpalić. Zawsze wybierając zwiadowców, myślę, że to taki standard, który nam nieco pomoże w rozgrywce, no i standardowo też będąc przy standardach, badania. Z badania może górnictwo? Może górnictwo. Nie wiem, czy do miedzi będziemy mogli się tak szybko dobrać, ale zobaczymy. Mamy <laughs> owce, tak to ludzie powinni być zadowoleni. No i następna tura. Na początku to takie będzie sporo do przeklikania tego wszystkiego, no ale zobaczymy. Może trafimy na nowy kontynent, a może jakiś cud świata nam się tu trafi, Kilimandżaro czy co tam innego może być. I zobaczymy, co się będzie działo. Można bezpiecznie też klikać kolejna tura, ponieważ jeżeli coś więcej jest do zrobienia na dany moment, no to gra nas o tym poinformuje. Dobra, nie chciałbym jednak tymi jednostkami zbyt daleko uciekać, a to z tej racji, że no jednak to miasto jest bezbronne, no i tylko nasi wojownicy są w stanie ich jeszcze jako tako tu uratować. Jakby się zjawili barbarzyńcy, a podobno w tej odsłonie cywilizacji, tak, to barbarzyńcy są dość natarczywi, żeby jakoś to się brzydko nie wyrażać. Okej, jeszcze takie podstawowe sterowanie, patrząc klawiaturą możemy sobie jeździć po mapie. Okej. Aha.
Odkryliśmy miasto państwo. Nawiązanie z nim stosunków dyplomatycznych z pewnością przyniesie korzyści naszemu imperium. Może powinniśmy wysłać tam emisariusza?
Może.
Istnieją różne rodzaje miast państw, a każde z nich odwdzięczy się za naszą przyjaźń określonymi korzyściami. Nasze sposoby rządów z czasem pozwolą nam na wysłanie emisariuszy, by rozwijali stosunki z tymi nacjami.
Otóż to, ale to dopiero z czasem przyjdzie, to możemy sobie...
Nasi sąsiedzi z miasta państwa wysłali do nas prośbę. Jeśli zrobimy na nich wrażenie, na pewno hojnie nas wynagrodzą.
Otóż to. Możemy sobie właśnie odpalić encyklopedię, która nam czasem podpowie na dane zagadnienia, jakoś rozszerzy je i powie, co tutaj, czego one dotyczą dokładnie. Diamenty, ale tu mamy szczęście. Wilno, no to blisko, to blisko. No to co, następna tura, tu pojawiły się właśnie te wymagania danego państwa, miasta, miasta państwa. O, gdzie tu jest te? Spotykasz przedstawicielstwo, to wiemy. Wyszkol ciężkie rydwany. No i właśnie, wtedy jeżeli ich wyszkolimy, no to dostaniemy od nich też bonusowe punkty. Będziemy mieli też chyba dodatkowego emisariusza. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No w tej chwili dużo więcej nie zdziałamy. Wracamy do domu. No i tutaj czekamy na zwiadowców. Lada moment powinni się zjawić.
Jednostki przeznaczone do rekonesansu jak zwiadowcy są wyjątkowe, ponieważ mogą zdobywać doświadczenie poprzez eksplorację i odkrywanie nowych części świata.
Otóż to, zwiadowcy. Krótki opis. No niestety w walce średnia jednostka, ale jeżeli chodzi o bieganie po tym świecie i zwiedzanie go dokładne, no to jak najbardziej fajna i przydatna. Lecimy w takim razie oni południe, zobacz. Mamy północ, południe, ale mam nadzieję, że do żadnej wojny nie dojdzie. I co tu byśmy mogli teraz wybudować? Centrum miasta, <laughs> tak to nie ma co szaleć. Myślę, że tu właśnie też tak jakby kogoś raziło, będę ich nazywał budowlańcami, ponieważ zostało mi jeszcze z Politechniki, że mówiliśmy na budowlańców budowlańcy, chociaż to są budowniczowie, no ale niech już zostaną u nas budowlańcy i możemy lecieć dalej, czyli znowu poczekamy, aż sobie te tury przelecą, tu trochę pozwiedzamy terenu i zobaczymy, co się będzie działo.
Wprowadzenie w ramach ustroju nowych doktryn może przynieść wielkie korzyści. Nasi ludzie czekają na twoje dekrety.
Okej. Powiedz nam coś więcej
Nie wiedza, lecz autorytet stanowi prawo.
i będziemy mogli zmienić doktryny. Czyli takie, powiedzmy, bonusy dla naszego tutaj rozwijającego się państwa. Podwójne doświadczenie dla jednostek zwiadowczych. To jest całkiem fajna opcja, ponieważ zdobywamy szybciej expa, a z większym expem możemy dorzucić naszym jednostkom zwiadowczym dodatkowe bonusy, jak na przykład przechodzenie przez las szybsze czy większy zasięg, ponieważ jednostka zwiadowcy normalnie ma chyba 3 punkty drogi, czy jakkolwiek to się nazywa, no ale oczywiście w lesie czy w górach to się zmniejszają te punkty, tam 2 wykorzystujemy, żeby przejść przez taki teren, więc podwójne doświadczenie pozwoliłoby nam przyspieszyć nieco tę jednostkę. Z drugiej strony, no, na początku największym problemem mogą być barbarzyńcy, więc myślę, że raczej będziemy walczyć z barbarzyńcami, więc nastawimy się na dyscyplinę. No i tu nieco większy też problem, +1 do wiary i +1 do złota w stolicy. Mamy stolicę tylko, więc można było z tego już fajnie korzystać teraz, no albo +1 do produkcji we wszystkich miastach. No i to też nam by się, kurczę, przydało. No to są te trudne wybory, trudne wybory podczas całej zabawy. Król Bóg, planowanie miast, niech jeszcze to przemyślę. W sumie tych miast nie mamy na ten moment za wiele, więc myślę, że dorzucimy sobie +1 do wiary, chociaż patrząc na to, że będziemy grać Rzymem, to myślę, że Rzymem, dobrze mówię. No to myślę, że tych miast trochę powstanie, więc może to nie byłaby też zła opcja, ale zobaczymy. Zatwierdzimy tę doktrynę tak jak teraz mamy. Zresztą tak też wspomniałem albo nie wspomniałem, bo miałem wspomnieć, to jest pierwszy odcinek, więc jeżeli widzielibyście nieco inaczej naszą przygodę, na przykład w ramach innej nacji, na innej mapie, czy z innymi ustawieniami, no to jeszcze jest czas, gdzie możemy to zmienić i na przykład
Nasi odkrywcy znaleźli nową, przyjaźnie nastawioną wioskę plemienną. Zalecam wysłanie zwiadowców, by ją zbadali.
no to bardzo miło. To możemy jeszcze zmienić te parametry i od następnego odcinka rozpocząć już tak na szybko naszą przygodę inną nacją, na innych kontynentach, wyspach, czy jeszcze jakoś inaczej. Tam więc widziałem, że Amerykanie mają samoloty, nie hamburgery, a samoloty. Może to by była ciekawa opcja później w przyszłości, żeby polatać nieco lepszymi maszynami. Ciężko powiedzieć, jeszcze w tej chwili, no właśnie, ciężko stwierdzić, w jakim kierunku to wszystko Najlepiej jest prowadzić. Ok, ruszymy tutaj na tę wioskę, ponieważ no jak ją odwiedzimy, no to ona jest w stanie nam dać ciekawe bonusy. Możemy wybrać ideę. Idea, handel zagraniczny czy rzemiosło? Jeszcze nie mamy za wiele tych takich sojuszniczych państw. Mamy Wilno, z którym moglibyśmy powoli zacząć handlować. To jest dla nas dość istotne jako naszej nacji, ale myślę, że na początek jeszcze możemy sobie pozwolić na rzemiosło. Tym bardziej, że tych budowlańców gdzieś będziemy robić, no, niech idzie. Niech nie giną, tylko niech idzie. A my odwiedzimy w następnej turze tę wioseczkę i zobaczymy, co nam ona zaoferuje.
Nasi obywatele wierzą w twoje mądre rządy. Zaczynają jednak również wierzyć w istnienie siły wyższej. Myślę, że warto rozwijać ten nowy sposób myślenia. Możemy na nim skorzystać.
Myślę, że powiem, że możemy na nim zarobić. <laughs> To by było coś. Wiara to waluta religii. No i to też właśnie jedna z tych opcji, które tutaj dostajemy. No wiarę dostajemy z racji wprowadzonych tych doktryn. Może warto zbierać te punkty, ciężko powiedzieć. Tak mówię. Dziś jeszcze człowiek w tej dwójce siedzi i może nie wszystko tutaj pojmuje tak powinien. Okej, udało się poczynić znaczące postępy w pracach nad handel zagraniczny. To bardzo dobrze. Jak będziemy rozwijać handel zagraniczny, no to będziemy mogli bardzo szybko odpalić tę technologię. Taki bonus dostaliśmy tu od miejscowej ludności. Ale tej miedzi, tylko pytanie, jak szybko będziemy mogli się do niej dobrać. Czy coś jeszcze? Nic więcej nie możemy zrobić, więc lecimy dalej. Tu w międzyczasie można podejrzeć jakieś opcje menu, na przykład ranking światowy. Nieznany gracz, my jesteśmy na drugim miejscu, tu jesteśmy na ósmym miejscu. No, nic nam specjalnie jeszcze nie idzie, ale to jest dopiero początek gry, więc wszystko może się zmienić. Mogłem w pierwszej turze odpalić, to by to zdecydowanie lepiej pewnie wyglądało. Nigdzie nie widzę bandytów. Może i dobrze, lepiej nie wywoływać wilka z lasu, no ale z drugiej strony dobrze by było wroga znać. No tymi przejdziemy przez rzekę. Możemy ruch sobie na następną turę już zaplanować na przykład. I nie będą nas wtedy męczyć takimi problemami. Okej, w Rzymie jeszcze...
Któż zasługuje na większe uznanie niż żona górnika?
Może córka rybaka. Kto tam wie. Okej, badanie ukończone, czyli możemy sobie nowe badanie wymyślić. Myślę takie standardowe rzeczy. Zresztą mamy tutaj drzewka technologii, można to podejrzeć. Gdzieś jak miałem przez chwilę styczność z piątką, wydaje mi się, że to drzewko tutaj zostało nieco uproszczone. Co akurat mnie to niezwykle cieszy, jeżeli o to chodzi. Jakoś nigdy nie byłem fanem bardzo skomplikowanych tych drzew, ale tutaj też pytanie do Was właśnie, w jakim kierunku może pójdziemy z tymi technologiami, jak tu to wszystko rozwijać. Na początek tu nie ma wielkich <laughs> komplikacji, pójdziemy standardowo, to myślę, że garncarstwo, więcej żywności, obszary mieszkalne, tak. No i tutaj będziemy mieli irygację, nie wiem, czy to nam się nie przyda. Co tu mamy?
O właśnie, tutaj w przypadku wina. Hodowla zwierząt też by się nam przydała, no ale zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Jak tu, kolego, coś nowego widzimy, czy nic nie widzimy? Nie ukrywam, że przydałby się jeszcze jeden zwiadowca, no ale z drugiej strony, aha, oni byli tutaj zakolejkowani na następną turę, no ale z drugiej strony, no, różnie tak to może być. Jesteśmy zablokowani przez budowlańców, więc jeszcze musimy trochę przetrwać taką ekipą, jaką mamy tutaj. Jak będzie później jeszcze jeden zwiadowca, no to na pewno będzie przyjemniej. Dobra.
Nikuani tekiuajketl Tenochtitlan, ueyi tlatoani.
Oho.
Tlinon tikneki, teyaoxiuani noso timauiki.
Jak rozumiem, nie mieliśmy okazji zagrać Aztekami, no ale będziemy mieli ich za sąsiadów. Nie wiem, czy to dobra wiadomość, przynajmniej zobaczymy, jak się rozwijają. No to będzie może taki w ramach dodatku. To zaszczyt cię poznać, kolego. Zapraszam do naszego pobliskiego miasta, do pobliskiego baru. Możesz tam spróbować sił. Okej, swych w Ulmalitizlitnym. Pewnie jakaś gra czy coś, to nie wnikam. Z chęcią skorzystam z waszej gościnności. Okej, po spotkaniu z inną cywilizacją zaczynasz dostrzegać potrzebę stworzenia nowych sposobów komunikacji. Udało ci się przyspieszyć wiedzę o pismo. To bardzo dobrze, bo pismo będziemy chcieli niebawem rozwinąć. No oni dość, dość szybko idą. Trzeba przyznać, że nie wiem, czy nie wziąłem trochę tych przeciwników za mocnych, czy za wysoki poziom trudności, bo przeciwników to akurat nam wylosowało. No ale cóż zrobić, a nie mamy jakichś... Myślę, że możemy się jakoś dogadać, ale to raczej państwo miasto by się nam przydało do takich rzeczy, aniżeli inna nacja.
Wygląda na to, że w końcu odkryliśmy źródło barbarzyńskich najazdów dręczących tę ziemię. Musimy zniszczyć tę twierdzę, inaczej ryzykujemy kolejne ataki.
No czy takie w końcu, to nie jestem pewien, no ale skoro tak, jeżeli zniszczymy ich przyczółek, otrzymamy nagrodę w złocie. Złoto zawsze, tak to od lat zawsze w cenie, więc chyba warto, warto. Tak, szukam jeszcze tych wiosek, ponieważ one często dają nam duże bonusy. No i pytanie, co u tych barbarzyńców się kryje. Herbatę mają. No to miło, następna tura. Zobaczymy. Aha, i zwiadowca. Jego nie zaatakujemy, ale możemy spróbować podejść do tych tu panów. No po coś ten bonus?
Dobrze jest zachować ostrożność przy zbliżaniu się do jednostek wroga. W przeciwnym razie można dostać się do ich strefy kontroli, w której możliwości ruchu są ograniczone.
No, ogólnie to chyba dobrze przy zbliżeniach z obcymi zachować ostrożność. No dobrze. Okej, no całe kino nam zabrali. No i wygląda na to, że wcale to tak wesoło tu nie wygląda, chociaż mamy nieco lepsze chyba możliwości do walki. Tak powoli też, oho, kolejny zwiadowca.
A to od Azteków. To tych na szczęście znamy. Dobrze mieć takich, co znamy i na spokojnie możemy koło nich chodzić. Okej, nie wiem, czy w takim razie nie przyda.
Z rzemiosła inspiracja jest li tylko trzciną kołysaną wiatrem.
Okej, możemy zmienić doktrynę. No właśnie, nie wiem, czy coś nam się nowego nie przyda. Zmień, a myślę, że dorzuć, a tutaj jest tylko zmienię. No to jeszcze szybki przegląd, co tu mamy. Dość ciekawe opcje tu doszły, ale co najwyżej możemy podmienić te stare, a nie możemy dorzucić nowych, więc chyba to zostawimy, chociaż plus 50% do produkcji byłoby szybciej. No a z drugiej strony ta siła nam się przyda teraz. Okej, przyda nam się w walce to z barbarzyńcami. Mamy szansę jeszcze coś ugrać, chociaż no, pytanie, czy to tylko ta wioska tutaj się kryje, czy coś jeszcze ewentualnie może być no, wygrana. Oby, oby. Chociaż pewnie jeszcze jedna tura będzie nam potrzebna, żeby ich zniszczyć całkowicie. Mamy też ideę do wyboru. Tu mieliśmy chyba pójść w ten handel zagraniczny, tym bardziej, że on tu będzie dosłownie za 3 tury gotowy, z racji tych bonusów, które dostaliśmy w międzyczasie. I produkcja, i produkcja. W sumie, albo budynek chyba dostaliśmy w gratisie, bo tak standardowo mamy przyzwyczajony, że jakiś pomnik stawię czy coś w ten deseń, a tutaj nic takiego nie mamy. Zastanawiam się, czy nie przydałaby nam się ekipa na wszelki wypadek jeszcze wojowników, budowlańców mamy, osadnicy. Na to będziemy musieli poczekać jeszcze z populacją, więc chociaż druga ekipa zwiadowcy, wojowników, może na wszelki wypadek, a budowlańców możemy gdzieś tu wysłać. Czy my mamy? Nie mamy jeszcze hodowli zwierząt, tak samo nie mamy irygacji. Możemy w takim razie skoczyć co najwyżej i tutaj ustawić kopalnię. I to chyba będzie dobry wybór dla nas. To panowie idźcie tutaj i sobie pobudujemy niebawem. A my lecimy to dalej na wycieczkę, zobaczyć, co w tych rejonach się kryje. Konie. Konie. No to niech będą konie. To chyba wszystko, co mogliśmy zrobić. Czy barbarzyńcy nas zaatakują? Zaraz zobaczymy, jak to będzie, jakim guza nabijemy.
Nasze miasto wciąż się bogaci. Ludzie żyją w dostatku i jest ich coraz więcej.
Okej, czyli rozwój, no rozwój uzależniony od żywności. Tu trochę szkoda, że nie mamy jako tako pól, przynajmniej na ten moment, gdzie byśmy mogli tę żywność jakoś skuteczniej zbierać. Chociaż jeszcze to możemy podejrzeć za moment. No to lecimy. No właśnie. No nie, ten co miał guza nabił sobie.
Organizmy nie traktują dwutlenku węgla jako trucizny. Rośliny i istoty tworzące skorupy czy koral uważają go za budulec.
No to mamy. Koral, tak? Lody. Okej. Czy dostaniemy jakiś...
Podczas eksploracji natknęliśmy się na cud natury. Bez wątpienia przyniesie on wielkie korzyści temu, kto zasiedli jego okolice.
No to wiemy, jaki kierunek możemy obrać naszej podróży. Tutaj cuda natury w skrócie.
Udało ci się poszerzyć wiedzę o astrologii. O, to szybko im, szybko. No właśnie, tak myślałem przez chwilę, czy by nie grać tradycja wojskowa również, czy by nie grać ekipą z Grecji, ponieważ zawsze lubiłem Greków, tak jako te starożytne nacje, no ale poszło w takim kierunku, w jakim poszło. Kopalnia tutaj się zjawiła, a my gonimy naszego kolegę od Azteków i chyba powoli, powoli będziemy się żegnać w tej 15. turze. Tu wioska podbita, wszystko zrobione. Myślę, że tak możemy pozostawić naszą mapę. Jeszcze z pytaniem do Was właśnie na następny odcinek, w którym miejscu na tej mapie założymy naszą kolejną wioskę. Tak chciałbym, żebyśmy tę serię prowadzili wspólnie, tym bardziej, że przyda się wasza pomoc. Oj, przyda i będę bardzo wdzięczny za wszelkie podpowiedzi. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!